Okej, hej, w końcu mamy jakiś, powiedzmy, hard content. Znaczy to nie jest hard content, ponieważ to jest bardziej gimmick content, czyli Heart Pounding Heroine Battle, czy tam jak to z japońskiego było Doki Doki Heroine Battle. Na początku dostaliśmy trzy stage i mamy misje, które polegają na tym, żeby przejść każdy stage, mając cztery postacie Peppy Gals, a stage trzeci polega na tym, żeby mieć Roshiego w teamie. Niestety ja nie zdobyłem Roshiego z jego baneru, więc jakoś sobie będziemy musieli poradzić. Na początek sobie zrobimy pan. Jeżeli walka z Pan będzie bardzo krótka, to przejdziemy do pozostałych walk i jakoś to będzie. Więc ja robię krótkie cięcie, zrobimy sobie teamek i się widzimy za chwilkę. No i dobra, przechodzimy do pierwszego stage'a z Pan. Gimmickiem tego stage'a jest to, że nie będziemy mogli używać super ataków. Sealuje nam super ataki za każdym razem i ma 100% damage reduction. Dopóki nie wypełnimy całego tego paska, nie będziemy mogli najprawdopodobniej nic zrobić. Aby napełnić ten pasek, to musimy zbierać Rainbow Orby. Wziąłem sobie cały teamek Peppy Girls, szczególnie z postaciami, które zmieniają orby. Czy Ribrianne zmienia orby na Rainbowy? Mogę wziąć na wszelki wypadek Ribrianne zamiast... Nie, Launch jest potrzebna mi. Muszę cofnąć i weźmiemy zamiast Chichi Launch, zamiast Chichi Ribrianne. I musimy zbierać dużo i dużo tych orbów, bo inaczej będziemy pewnie siedzieć do szóstej tury i zbierać te orby. Więc naszym celem jest po prostu efektywne zbieranie orbów. Tutaj idealnie 4. I się ten pasek będzie żmudnie napełniał. Tu możemy wziąć te dwa Rainbow Orby. I od teraz to jest symulator czekania. Launch wziąłem tylko dlatego tutaj, że w swojej pasywce może sealować super ataki, więc na taką pan jest to super przydatne.
Oczywiście pewnie są jakieś postacie, które mają z defaultu chyba tam sealowanie czy stunowanie, ale zawsze się to przyda. Tutaj 4 orby możemy sobie wziąć, tu 3. No a Videl weźmie sobie te. Jesteśmy już w połowie, czyli prawie połowie, czyli pewnie tura trzecia, czwarta, piąta, znaczy tura czwarta, piąta. Powinniśmy móc zaatakować w końcu Pan. No i tutaj jest też ten seal, o którym mówiłem. Pan dostaje seala na, o ile dobrze pamiętam, tylko tą turę? No właśnie. I proszę zobaczyć, ile mamy <laughs> Rainbow Orbów. Weźmiemy sobie te. Librian weźmie kolejne 4 Rainbow Orby i Videl te. Więc tak, a super atak się nie musimy martwić ze strony Pan. Przy tej rotacji bardziej się bałbym w rotacji z Cheelai. Szczególnie jeżeli ona nie uniknie, wtedy mamy mały problem. No i to jest ten mały problem, o którym mówiłem. A tu możemy wziąć 4 orby. I tutaj ostatnie 4 orby. I czy będziemy mieli? Tak, idealnie mamy. Okej, uniknęła. Jestem zadowolony. I następna tura chyba nam uwolni super ataki albo damage reduction? A nie. To koniec? No. Mi się wydawało, że będziemy musieli ją zaatakować. Bardzo śmieszny stage z tym zbieraniem orbów. I zajęło jakieś 4-5 minut, więc mogę na spokojnie przejść do kolejnego stage'a. Drugi stage z Run Fun polega na tym, że musimy używać super ataków jak najwięcej razy. Nie jestem pewien, czy ten team sobie poradzi. Na pewno wiem, że Launch dużo super ataków robi. Chyba Chyba ta, jak ona miała. Videl robi też dużo super ataków. Nie jestem pewien co do Chilai i pewnie pozostałych, ale zobaczymy, ile super ataków muszę wykonać. I pewnie polega to na tym samym, czyli musimy pokonać... Znaczy nie pokonać. Chwilkę zobaczę. Zaraz się okaże tutaj, kurde, <laughs> chcę każdego pokonywać i chuj. No, 100% damage reduction, czyli pewnie będziemy musieli zawsze wykonać super atak, żeby przejść do kolejnej fazy, bo tutaj mamy niby jest tutaj jedna faza, ale na Dokkan Info pokazuje mi, że są trzy fazy, czyli pewnie trzy tury takie będziemy musieli przejść. I zrobimy sobie to tym teamem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
さあ、行きましょう。
Nie wygląda to źle. Bardziej się obawiam o no niestety pierwszą rotację. No i dobra, możemy chyba zaczynać. Pewnie musimy zbierać kul, musimy wykonywać super ataki. A Videl może wykonać dwa albo trzy. Statystycznie. Czyli w tym wypadku musimy zrobić trzy super ataki, ok. I teraz przechodzimy do drugiej tury. I tutaj pewnie będziemy musieli znowu wykonać pierdyliard ataków. Pierdyliard, no pewnie 5 w tym przypadku. A nie, znowu 3? Ciekawe. Mi się wydawało, że będzie więcej tych super ataków do roboty, a nie tylko po 3. No chyba, że to się ma wydawać łatwe, po czym w trzeciej fazie przechodzimy do, nie wiem, <laughs> 7 ataków, 8.
No i to powinna być chyba ostatnia tura. Wyrzucimy sobie Videl w pierwszy slot. Bulma nie ma. Czekaj, 5900. No to musimy zrobić tak. Niestety nie będzie dodatkowego super ataku od Bulmy. Uuu, a mogłem tak zrobić. No cóż. Ale za to znowu mamy chyba jakieś 3 super ataki. Pewnie to polega na tym, że w pewnym momencie powinno nam się skończyć ki. No i dobra, możemy zaczynać trzeci stage, czyli z Chi-Chi. I ten gimmick akurat polega na tym, żeby będzie nas dużo atakowała. 9 ataków na turę mamy. I jest między tymi atakami jeden atak na 18 akcji, który nam zada milion damage'a.
No i oczywiście nulifikuje jakiś tam damage poniżej thresholdu do zera. I z tego, co widzę, to chyba nie ma niczego innego. Więc chyba ją tutaj pokonujemy, bo ma 40% damage reduction. No i wykonamy sobie to takim oto teamem tylko dlatego, że musimy użyć Roshiego. Nie mamy Star Roshiego, jak wcześniej wspomniałem, więc użyjemy sobie fizycznego Roshiego i czterech Peppy Galsów. No i jeszcze Kaioken Goku na doczepkę.
さあ、行きましょう。
I jak jeszcze mamy rotację, nawet dobre. Mamy Kalifę, mamy Kale. W drugiej rotacji mamy Kefla i Kale. Więc możemy wsadzić sobie Kaliflę w slot pierwszy. Kale 2. Ale mnie bardzo martwił <laughs> Wii Goku. Kaioken Goku. Już nie, no mamy Universe Survival Saga, to bita rybka teraz. Pytanie, jak z redukcją damage'a. Dobra, czyli chyba trzeba 5 milionów uderzyć. Albo skrytem. Unik, proszę. Dobra. Czyli base ataki dużo biją. Skryta z super ataku pewnie też bym napisy dostał mocno. Czyli jakoś 5-6 milionów przychodzi. Więc nie wiem, bierzecie na przykład takiego Roshiego fizycznego, który jest free to play oczywiście, Frienda Wii Goku i bardzo łatwy i szybki stage pod warunkiem, że wszystkie rotacje się wam ułożą, na przykład możecie zone-shotować Chi-Chi. Jest taka możliwość. Chociaż mamy Kaioken Goku wsadzić ten pierwszy slot, ale no cóż. Weźmiemy sobie tę kulę tutaj. Szkoda, że tutaj mamy 6 kul. Ale Kale sobie powinna poradzić.
Na pewno nie będziemy mieć super ataku ze strony Chi-Chi do następnej tury. Ale zanim ta ostatnia tura dojdzie, oj. Chciałem powiedzieć, że zanim ta ostatnia tura dojdzie, to u Goku powinien skończyć to. Ale jak widać, zrobi super atak tylko raz i nie wyszło jak chciałem. Ale hej, przynajmniej Kefla unika. Czyli jednak przejdziemy do tej kolejnej tury. Szkoda. No i jak to teraz zrobimy sobie? Mamy revive od Roshiego, to mnie przynajmniej cieszy. Minus jest taki, że tylko on ma... A nie, wszyscy mają revive'a, okej. Więc jestem już zadowolony, więc jeżeli by coś się stało, to mamy revive'a w najgorszym przypadku. Czy mogę zobaczyć kryty jakieś albo coś? Okej, bez tego statu będzie nic nie będzie biła. Dobra, w końcu kryt chyba leci. To miał być szybki stage, a tu się okazuje, że taki chuj. O, tu mamy super atak. No i Roshi nas zrewivuje. Powinien też zastylować chyba super atak, no. Uuu, bardzo mało, bardzo mało. Gorzej <laughs> jakby się dało stunować Chi-Chi na jedną turę i by się coś odwaliło. No, mamy revive'a.
じっちゃん。
なかなか若い頃のようにはいかぬわい。
よーし、行くぞじっちゃん。
さて、やろうかな。
Ten revive, pamiętam, przydał się bardzo w walce z God of Destruction na szóstej rocznicy. Inaczej nie był aż tak przydatny, ale na taką walkę jak wtedy, podczas tamtego okresu był bardzo przydatny i ratował niejednego.
No i w taki oto sposób skończyliśmy trzeci stage. Mogłem dać w sumie Kaioken Goku, bo chciałem zobaczyć, jak on sobie będzie radził, ale no cóż, nie przemyślałem tego. A więc tak wyglądał trzeci stage. I powinniśmy dostać na part 2 pozostałe 6 stage, czyli później Lounge, Bula, Android 18, Videl, Mai i Bulma. Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i cześć!